Wolne Lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do biblioteki.
Adam Mickiewicz, Sonety krymskie. Góra Kikineis. Mirza. Spojrzyj w przepaść. Niebiosa leżące na dole to jest morze. Wśród fali zda się, że ptak góra piorunem zastrzelony swe masztowe pióra roztoczył kręgiem szerszym niż tęczy półkole i wyspą śniegu nakrył błękitne wód pole. Ta wyspa, żeglująca w otchłani, to chmura. Z jej piersi na pół świata spada noc ponura. Czy widzisz płomienistą wstążkę na jej czole? To jest piorun. Lecz stójmy. Otchłanie pod nogą. Musim wąwóz przesadzić w całym konia pędzie. Ja skaczę, ty z gotowym biczem i ostrogą. Gdy zniknę z oczu, patrzaj w owe skał krawędzie. Jeśli tam pióro błyśnie, to mój kołpak będzie. Jeżeli nie, już ludziom nie jechać tą drogą.
Audiobook pochodzi z darmowej biblioteki internetowej Wolne Lektury. Wspólnie możemy udostępniać kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do nowych nagrań. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, zmieniać i publikować pod warunkiem przestrzegania prostych zasad, które znajdziesz na stronie wolne lektury kropka p l.